Cześć, witam na kanale Ciapek Official. Ursus C trzysta trzydzieści M, C trzysta trzydzieści pięć M w zasadzie jest to samo, bo to jest ta skrzynia typowo M-kowa. Jak widzicie, złożyłem tą skrzynię tak dla Was, no, że tak powiem, na stole, mimo że to na podłodze, ale wiadomo, o co chodzi. Jest to tak poskręcane, jak to wchodzi w obudowę, żeby Wam to mniej więcej zobrazować, bo tam parę osób kiedyś pytało, tam gdzieś coś źle złożyli, potem się to rozkręcało, nieważne. Pokażę Wam tu mniej więcej wszystko po kolei, jak to ma być zmontowane. Zaczniemy od dolnego wałka pośredniego skrzyni. I teraz tak. To jest tył ciągnika. Tu mamy przód ciągnika. Zaczniemy tu od tyłu wszystkie wałki pokazywać. Nakrętka. Ta nakrętka, trzeba zwrócić uwagę. Tu mam wałek akurat nowy. Nakrętki też są nowe, ale trzeba zwrócić uwagę na gwint. Najlepiej wymienić te nakrętki. Ale co kto woli. I jak widzicie, ona z tej strony jest płaska, a tu jest taka zaoblona. Tym zaobleniem zawsze tu w stronę łożyska, bo tu jeszcze pomiędzy łożysko a nakrętkę przychodzi taka podkładka zgrzewana. Wiadomo, poskręcamy skrzynię, ta podkładka jest tutaj, zaginamy ją tu w trzech miejscach na tę powierzchnię i teoretycznie skrzynia ma się nie rozkręcić, nieważne. Na ten temat rozkręcania się skrzyni w M C nie będziemy tutaj dyskutować, bo myślę, tam kto inny to już omówił na pewno. Łożysko. Łożysko rolkowe N U P dwieście dziesięć. Zwróćcie uwagę przy kupowaniu, żeby sobie nie kupić N U dwieście dziesięć, bo N U P tu ma takie na wewnętrznym pierścieniu podsadzenie, jest dodatkowy drugi pierścień. Mówię, N U P musi być łożysko. Potem kolejna rzecz to jest tulejka dystansowa. Standardowa taka okrągła tuleja stalowa. Potem przychodzi tulejka oporowa, podkładka oporowa. Ona idzie przed to koło. To jest koło, yy, dwuczęściowe koło reduktora, coś ten deseń. Yy, tak, i tu idzie ta podkładka oporowa. Potem mamy właśnie to duże koło reduktora, dwuczęściowe. Tutaj jest druga taka podkładka oporowa. Ona idzie z drugiej strony koła reduktora. No i potem tulejka. Potem mamy pierwsze koło. Zwróćcie uwagę, którą stroną. Dłuższą stroną do przodu ciągnika. Potem jest drugie koło. Ono już idzie dłuższą tu stroną do tyłu ciągnika. Tu jest potem kolejna taka tulejka dystansowa w środek, nie, nie będzie jej teraz widać. Kolejne koło. Ono akurat, jak widzicie, idzie tą dłuższą stroną do przodu ciągnika. Tulejka dystansowa to jest taka najdłuższa, jaka tu, jaka tu idzie w ogóle. Łożysko to jest zwykłe kulkowe sześćdziesiąt dwa dziesięć i koło stałego zazębienia wałka pierwszego stopnia.
I teraz tutaj powinna iść też taka podkładka odginana, jak tam pokazywałem na samym początku. Wiadomo, nakrętka. I dolny wałek mamy załatwiony. I tutaj te łożyska mam nabite, bo tak sobie też akurat tą dolną linię sobie tak złożyłem, żeby to mniej więcej opatrzyć, czy to jest w miarę wszystko na sztywno. A na tych innych wałkach już łożysk nie ma, no bo to bez sensu dwa razy to nabijać, nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, lecimy. Tutaj mamy koło biegu wstecznego. Tu widzicie, mamy otwór pod kołek, pod śrubę, ona się wkręca od boku skrzyni biegów. I to jest tył skrzyni biegów. To koło tym podsadzeniem ma iść do przodu skrzyni biegów. Zwróćcie sobie u siebie uwagę. Następny wałek to jest wałek przekaźnika mocy. Od tyłu tutaj mamy przesuwkę. To jest przesuwka, yy, przesuwka załączania pompy, pompy hydraulicznej. Wiadomo, seger, tu jest to koło tyłem do ciąg-, tyłu ciągnika. Yy, pff, przepraszam, tył ciągnika jest tą miejscem pod widełki. Tam jest sprężynka, kulka, wiadomo. Ten wałek się tutaj ciągnie aż cały na pusto. On przechodzi przez ten wałek, przez środek. I teraz tak, tu mamy koło stałego zazębienia wałka drugiego stopnia. Napęd, tule, yy, koło napędu licznika motogodzin, podkładka odginana, nakrętka, fajrant. To jest tyle. Teraz kolejna rzecz to jest wałek główny. Wałek główny to jest środkowy wałek skrzyni biegów w zasadzie na górnej linii. I wiadomo, wałek, przesuwka to jest akurat czwórki i wstecznego przesuwka. I ona ma iść tutaj tym miejscem pod dźwigienka do przodu ciągnika. I to jest przesuwka piątki, szóstki, ona ma też iść mie-, tym miejscem pod przesuwkę do przodu ciągnika. Tu jest przód, tu jest tył. Lecimy dalej. Ten wałek to jest wałek zdawczy. I teraz tak, ten wałek zdawczy, jak widzicie, to jest ten ostatni wałek w skrzyni. Tu już się łączy tą tuleją z wałkiem atakującym tylnego mostu. Podkładka tu idzie taka oporowa, tu jeszcze idzie seger. Tu jest koło, napęd, koło pośrednie napędu pompy hydraulicznej, a tu jest koło reduktora, które się znowu zazębia o, z tym kołem. A tutaj widzicie, są takie ząbki. Te ząbki nachodzą o tutaj. Jak się przesuwa tą przesuwkę, tu też idzie. No i ostatnią rzeczą, którą chcę wam tu pokazać, są wałki sprzęgłowe. To jest wałek pierwszego stopnia, to jest wałek drugiego stopnia. Tutaj jest ważna rzecz, tu idzie złożenie igiełkowe. Polecam wam to złożenie zawsze wymienić. Ono wchodzi tu, a to się kręci w tym złożeniu, ten wałek. Wałek, wałek główny. Tak samo tutaj jeszcze przychodzą igiełki, dwadzieścia dwie sztuki bodajże, ale nie chcę was skłamać, kupcie sobie dwadzieścia cztery. Dwie niech zostaną, wiadomo. No i teraz tak, mówię tam, tu nie mam łożysk pomontowanych na te inne wałki, ale tak zaraz, z tego co pamiętam, to tak, to tu idzie jedno łożysko w to miejsce.
Tak, potem łożysko kolejne idzie tutaj. To już są dwa. Kolejne łożysko idzie tutaj. Potem idzie jeszcze tutaj i tutaj. I na górnej linii to jest chyba wszystko. Bo ten wałek jest, przechodzi przez ten wałek. Aha, zaraz. No i tu jeszcze idzie łożysko, przepraszam. To jeszcze tak na szybkości te łożyska. Tu jest N U P dwieście dziesięć. Tu jest sześćdziesiąt dwa dziesięć. Tu przychodzi sześćdziesiąt dwa zero dziewięć. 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 Tu przychodzi sześćdziesiąt dwa zero osiem. I tu przychodzi sześćdziesiąt dwa zero osiem. To jest tyle. Skrzynia gotowa.